To ujęcie jest jednym z ulubionych, jakie zrobiłam, a wyszło całkiem przypadkowo. Kręciliśmy klip w Poznaniu w jakichś opuszczonych bunkrach z Lenym i Popiołem. Już wcześniej w scenariuszu miałam zapisane ujęcie, w którym Leny trzyma świeczkę, wokół niego jest ciemność, tylko ta świeczka oświetla twarz i jest tak bardzo mrocznie. Warto też wspomnieć, że był to bardzo deszczowy dzień. Gdy mieliśmy już ustawiony kadr, odpaloną świeczkę, czułam, że czegoś brakuje. Wtedy to były moje początki pracy ze światłem, ale uznałam, że trzeba dać lampę za Lenym, żeby tak ładnie oddzielić jego postać taką poświatą, żeby to nie była tylko twarz świecąca się w ciemności, ale żeby też pojawiły się jakiekolwiek inne szczegóły. Jakie było moje zdziwienie, kiedy po postawieniu lampy i przejściu za kamerę okazało się, że Leny po prostu dymi. Znaczy no dobra, dobra, nie dymi, paruje. Tak, przez to, że padał deszcz i wcześniej byliśmy na zewnątrz, Leny cały się zamoczył i gdy wyszliśmy do pomieszczenia, w którym było bardzo ciepło, no to po prostu naturalnie woda zaczęła się ulatniać i wyszło właśnie to ujęcie, które zaraz zobaczycie. Naprawdę uważam, że wyszło świetnie i aura po prostu nam sprzyjała. Jeżeli chcesz więcej ciekawostek z planu tworzenia teledysków, to zaobserwuj ten profil, żeby wiedzieć tego więcej.
Jestem mołotowem wrzuconym nagle w kościelnie witraż. Godziwym mizantropem, wężem pełznącym po szyjach. Widzę twoje wnętrze w umyśle, nastąpił proces gnicia.